Okej, więc zakładam nowy istotny temat. To jest to? Dałem dodaj arkusz, ok. Eee, nazwa arkuszu streamowe rzeczy. Czy to ma sens, czy nie nadpisuję czegoś? Arkusz dziesiąty, dobra. I to tu się zmienia nazwa arkusza. Kuchnia molekularna. Tak? Odwieczna fascynacja ludzkości. Więc tak, technologie, jakie posiadamy. Hmm, czy policzymy koszty? To jest właśnie tutaj, z tym celu tu jesteśmy. Technologie, albo dostępne technologie. Eee, logie. Tutaj profesjonalnie poszerzymy. Oj, przepraszam. Czekaj, czekoszaki robione są z robaków. Wspaniałe, czyli to jest, rozumiem, ekologia sto procent. Czekaj, wpisz Little Devil Inside i replace do oczekiwanych. Mam chyba wpisane, nie wiem czy... Zaraz, zaraz, czekaj. Z czym się zmieniasz temat? Eee, podsumowanie dwa tego roku to już jest ten, dookoła świata na razie projekt jest ten. Robert, Sorojki są nieistotne, dokumentacja jest ważna i życie... Eee, to się przesuwa? Kurczę. Fall Guys Prolik, tak. Bo tam coś jest ukryte, Jezu. Tu się przesuwa. Okej. Hmm. Mam wpisane Little Devil Inside. Miałem kiedyś wpisanego na pewno. Jezu, może usunąłem. No wpiszę, dobra, to nigdy nie wyjdzie oczywiście, tak? Więc możemy wpisać. A, ale tak, skupi-, jesteśmy tutaj jeszcze na moment, żeby tak, dostępne technologie. Indukcja elektromagnetyczna. Okej. Esperanza. Dowiem się, jaki to jest typ. To jest jakaś skomplikowana e, producent Esperanza. Eee, Chłodzenie i zamrażanie. Hmm? Jest zamrażalnikiem lodówka. Producentem jest Amica, to też jest firma renomowana. Patelnia, to jest prawda. Teraz tak, teraz tylko tak, jakby to są technologie. To jest powiązanie z tym, się wydaje, że możemy nazwać przyrządy, tak? Oprzyrządowanie. Jest patelnia z pokrywką. Hmm, kawał dobrej inżynierii.
Ach, kurczak pyta o X COMa, czy nie, skończ, tak, skoń, Scorna musimy skończyć. Pania z pokrywką. Eee, jest ogólna nazwa sztućców? Czy cast iron? To nie jest teflonowana patelnia. Tak, ma jeszcze uchwyt. Dziękuję za zwrócenie uwagi. Nawet powiem więcej, uchwytami. Można chwycić zarówno patelnię. Miałem taką bez uchwytu kiedyś. Wygodniejsza jest z uchwytem. Grill do panini. Grill jest genialny, tak. Hmm, grill byłby dobry. Grill pozwala chleb, sprawia, że jak jest chleb już suchy, on nadal nie traci swoich... Nadal go można używać i czuć się na wypasie. Grill to jest dobry ten. Czyli mamy tak, dodamy to jako research. Czy musimy opracować technologię e, grill? Tak? Jak to nazwać? Podgrzewacz, ogrzewacz, opiekacz? To jest ogólnie pochodna opiekacza. Tak? Musimy wyjść od opiekacza. Grill elektryczny. Tak, używamy e, prądu, niestety. Niestety, niestety, tak? Dynamika gotowania na gazie jest fajna, ale dużo się nie traci, korzystając ze Esperanzy. <laughs> Panel fotowoltaiczny. To jest trudny temat. E, wydaje mi się, że to byłoby możliwe, gdybyśmy mieli baterię. Tak? Tydzień ładować, dwa albo miesiąc i powinno starczyć na... Zależy oczywiście od sprawności. Czekaj, grill do panini. Nie ma bardziej uniwersalnego tego zjawiska? Zobaczmy. Jesteśmy na etapie tak zwanego S R A M, ale zobaczmy, grill. Grille, tuning wizualny. Czy grille, dom i ogród? Czy grill opiekacz? Nie ma dopiekacza. Czy to jest to? To jest poniekąd to. Ten jest przepiękny, wygląda bardzo dobrze. Grill elektryczny dwa tysiące watów. Opiekacz rozkładany time. Mi się wydaje, że to pozwoli przygotować dużo potraw. Hmm? Spójrzmy. Powinno mieć regulowaną wysokość, tak? Są jednozadaniowe, ten, ten jest wielozadaniowy. Tu można kawał ciekawych rzeczy zrobić. Zwróćmy uwagę tutaj. Przyrządzane są naraz. Eee, jak to się nazywa? Opiekanki? Nazwiemy to opiekankami i mięso, i warzywa. Aha! Mam jedną technologię, której nie pokazywałem. To dobrze, że przypomniałem sobie. A, ra, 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 ra. Dziękuję za zwrócenie uwagi. Gorąca, czy w sumie gorąca, tak dodamy to, gorąca para wodna. To jakaś znana firma, sprawdzę później. To nie badałem tego dokładnie. Jestem w stanie tworzyć pokarm w oparciu o przetwarzanie go gorącą parą wodną. Hmm? Kupuj z dużą mocą. Dobra, ile to jest duża moc? Hmm? Czy dwa tysiące watów? Nie, nie, to jest, to jest odległa przyszłość oczywiście, tak? Parę lat zbierania na to. Spójrz na tę technologię. Czyli widzicie, zregulowana wysokość docisku.
Hmm? Można zrobić pewnie grubości papieru, kartki papieru, a można zrobić pewnie takie na wypasie. Hmm? trzy tysiące już, niesamowite. <laughs> Thermomix. Czy Thermomix jest etyczny, czy nie są cheaty? Thermomix, co? To jest trudny temat. Tylko Thermomix trzeba przystąpić do sekty, z tego co słyszałem. Czy ma uciekać tłuszczu? Bardzo dobre pytania się pojawiają. Tłuszcz, co? Tłuszcz można by wykorzystać. Hmm. Widziałem film, że z tłuszczu robili masło, e, mydło. Były w sumie dwa filmy. Jeden historyczny, a drugi jakiś taki z lat dziewięćdziesiątych. E, patrz. Regulowanie kątu. Hmm? Ciekawe. I ma. Jest, patrz, szufladka. Hmm? To jest ciekawe. To jest ciekawe. Tylko my to możemy obejść, wykorzystując cały czas technologię ten, e, tą. I teraz tak, jeszcze chyba mam technologię, czy mam powietrze, wykorzystującego powietrza, nie, ale na stówę gotowanie na gorącej parze wodnej. Poproszę to ładnie, analiza wszystkiego. No, zaznacz wszystko, ok, uwaga, profesjonalny dokument powstaje. Wow. Co z airfry? Czy to jest coś takiego, co się kiedyś nazywało, uwaga, posłużę się, może to jest boomerskie już określenie, tak jak C P N. Patrz. Kombi. Myślisz sobie, że ten fan muzyki, ale nie. Kombi War. Pa. <clears throat> E, nie wiem, co to jest kombi, kombi War halogenowy. Oj, powiedziałem teraz tak, czy to jest to samo, czy wy mówicie o czymś innym? Air fry. Hmm. Patrz. Powietrze, które jest podgrzewane, następnie enhance. Patrz, jaki kurczak w ogóle. Jaki ładny. Czy taki kurczak istnieje? Może to jest indyk? Dwa regula- dwie regulacje. Pozwala regulować czas i regulować temperaturę od stu dwudziestu, nie wiadomo jaka to jest liczba, do dwustu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. I następnie wprowadza to w obieg, tak? Dzięki czemu równomiernie, to jest ciekawe. Korzystałem z tego. Eee... Co tam, nie lepiej kupić po prostu kuchenkę zwykłą. Kultura to bardzo dobry temat. Właśnie tego rozkminiamy, to rozkminiamy. Ty, to! Prodiż. Nie korzystałem z tego. Czekaj. Dobra, Prodiż. Do czego to służyło? To miało... To, to jest jakieś zjawisko związane z biedą. Tak? To pozwalało wykorzystać mały prąd, duże ciśnienie. Sprawdźmy to. To jest udokumentowane naukowo. Prodiż. A? Nie nubisz, tylko Prodiż. Uwaga. Fra- A, wiedziałem z francuskiego. Sprzęt kuchenny składający się z metalowego naczynia oraz pokrywy wyposażonej w wizjer. Hmm?
Zasilany i podgrzewany tak zwanym prądem lub rzadziej gazem, to już odpada niestety, pieśń przyszłości, służący do pieczenia ciasta i mięsa. Super rzeczy, ciasto i mięso są wspaniałe. Można połączyć ciasto z mięsem. W Polsce popularne były przed rozpowszechnieniem się piekarników elektrycznych. Hmm. Czy kabel, kabel od Prodiża rewelacja. Patrz, tutaj nawet jest. Elektryczne, dobra przewodność cieplna. Aluminium. Hmm, naczynie okrągłe, trzy i pół litra, czterysta do sześciuset pięćdziesięciu watów. Umieszczona jest w pokrywie grzałka, czyli mało elementów ruchomych, mało skomplikowania, dwuczęściowe, podgrzewana podstawa. Ciekawe. Zobaczmy w takim razie. Chyba po czesku, my to chyba sprawdzaliśmy. Po czesku były jakieś dobre didaskalia. Nie, to nie w tym. Czekaj, Prodiż jak się ma dzieci. Tak, ma walory wychowawcze z tego co słyszałem. Patrz, chleb w Prodiżu. Remoska. Tylko teraz tak, to jest stworzona przez... To ma jakieś konotacje tutaj. Jest, Remos. Rewizę elektromontaże. Oprawy serwis. Okej, dobra, angielski. Mm. Dobra, sprawdzaliśmy to. To był Czech, Oldrich Chomuta, lata pięćdziesiąte. Kawał dobrej technologii. Nie wiem, zobaczymy. Na razie chyba nie ma sensu. Tak, muszę sobie zrozumieć, w czym to jest lepsze od innych produktów. Natomiast tak, technologia ogarniania pary wodnej to brzmi jak opanowanie wody, to jest dobre. Co jeszcze będziemy potrzebować? Czy tak, następne teraz tak, cele. Research i osiągnięcia. Więc tak, mamy jajko, jajka właściwie sadzone. Ehm, białko ścięte. Tak, udało się precyzyjnie dobrać temperaturę. Ścięło się tylko białko. Eee, natomiast żółtko płynne. Ok. Masło w charakterze... Hmm. Dobre pytanie. Chodziło o zmiękczenie tej powierzchni. Że ryżowar jest kapitalny. Mam takie coś gdzieś. Ryż, co? Na razie ryż jesteśmy w stanie przygotować, wykorzystując indukcję elektromagnetyczną. Lubrykant, dziękuję Marcel. <clears throat> Tak. Lubrykant. Dziękuję. Maszynka do lodów. Można wykorzystać do tego zamrażarkę tak naprawdę. Czekaj, jest to air fryer. Okej, dobra, co to jest? Fryer się źle kojarzy w Polsce. Eee... Połączmy się z główną stroną. R. Jest takie coś. W polskim sklepie.
Ej, Jezu, frytki. Jakie frytki? Dobra, wiem co zrobimy. Placki ziemniaczane następne. To jest genialny pomysł. Ziemniaki, czy ziemniaki są jeszcze tanie, czy już są po czterdzieści złotych za kilogram? To jest dobry temat, ale poświęcę się. Poświęcę się, to jest dobre. Placki ziemniaczane. Okej. Mamy to. Na researchu jest temat opiekacza. Zobaczymy, czy ma sens. Zupka chińska. To jest dobry temat. Mam też technologię podgrzewanie wody do temperatury wrzenia. Mam to. Chyba nawet z Tesco jeszcze mam ten. Eee, to niepotrzebnie tutaj zjechało. Prosimy wąsko, czyli opiekacz gdzieś tu ten, osiągnięcia, to się wszystko zgadza. No i teraz do opracowania. Placki ziemniaczane. To jest bardzo dobry temat. Czy mam nóż do pomidora? Mam. Nie stępił się. Jezu, liofilizacja. Czy to jest dostępne? Liofilizacja jest dostępna. Zobaczmy. Czy to może zrobić człowiek już? Czy trzeba pracować gdzieś w jakiejś, nie wiem, polfarmie? I potem owoce liofi... Li... Na razie są za... To chyba się robi w ogóle... Jezu, jest takie coś. Maszyny urządzenia, automatyka przemysłowa i gastronomiczna. Zobaczmy. Jakim cudem Air Duster... Hmm. Jest jeden. Wygląda jak proste, fajne urządzenie. Hmm. Żywność liofilizowana. Bardzo eleganckie. Na kółeczkach. Zobaczmy, czerwony mi się podoba. Czerwony powinien szybciej przyrządzać to. Tak? Eee, to wygląda <laughs> jak filtr w tym. Wybierzemy to, a zobaczmy, to ma lepszy opis. E, Frost X i to jest Frost X. Zrób liofilizowane kiwi. Podoba mi się to. Nie jadłem, nie jadłem szczerze mówiąc, liofilio, liofilizowanego kiwi. Ciekawe, czy by to zastąpiło samochód, który kiedyś planuję kupić. Hmm? Okej, e, bo ma kółeczka, tak? Akurat cena jest podobna. Spójrzmy na to. Wow, dużo wersji nadwozia. Tak? Patrz, jest rewelacja. I tutaj dzięki liofilizacji ograniczysz straty spowodowane absencją żywności. Super! W tych czasach, moim zdaniem, dobra inwestycja. Pozbędziesz się ograniczeń związanych z sezonowością. To też rewelacja. Same plusa. Teraz sezonowość będzie problemem. Bo, bo transport podrożał, tak, zmniejszysz koszty przechowywania. Czy są jakieś minusy? Znacznie przedłużysz trwałość produktów.
To jest, to, to jest podobne, ale okej. Umożliwisz sobie internetową sprzedaż. I to już przemawia do mnie. Będziesz kilka kroków przed konkurencją. O! Przeciwnik, żeby zanim to Jaworski kupi, żeby to mieć. Dzięki możliwości wytwarzania zupełnie nowych produktów. Hmm. Że bób można mieć cały rok. Liofilizowany bób. Czekaj. Wozo coś wkleja. Ceneo. Nóż do pomidorów. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jak nóż do pomidorów? Nóż jako wielofunkcyjne, uniwersalne narzędzie? Właśnie, te końcówki noży. Co to daje? Jaka jest przewaga tego? Nóż do pomidorów. Szwajcarski. Ząbkowany czarny. Muszę nadrobić lekcję z tego, z tych kształtów ostrzy. Pewnie, pewnie jacyś starożytni ludzie, starożytni Polacy coś, po coś to wymyślili. <laughs> Tak, monotlenek diwodoru. Czekaj, minusem jest energia, musisz schłodzić produkt do zera stopni. Zaraz, zaraz, Twork. Przecież jak już zliofilizujesz produkt, to możesz go przechowywać praktycznie dowolnie. Ząbkowany przez ząbki mniej się tępi, ale trudniej nim kroić śliskie przedmioty typu pomidor. Chyba odwrotnie, tak? Ząbki pozwala... Znaczy, dobre pytanie. Bardzo dobre pytanie. To, to jest na zadanie domowe. Eee, czyli tak, placki ziemniaczane, czy ziemniaki. Olej chyba nawet mam. Tak? Przed, czyli tak, od, olej. Czyli będziemy potrzebować teraz tak zetrzeć. Możemy to zrobić konwencjonalnie. To będzie bardzo długo trwało, ale my tu się ciężkiej pracy nie boimy. Eee, cebula, jajko, ziemniak. I cała sztuka to będzie tarcie. Poproszę o widok na tarkę. Mm, Remoska. Tarka. Tarka London. Boję się, co wyskoczy. Ciekawe. Eee, połącz mnie z Allegro. To jest oczywiście, kaczka jest ustawiona na cały świat. Tarki i szatkownice. Klasyczna tarka za sto czterdzieści dziewięć złotych. Podrożały. Kiedyś kupiłem to za darmo, dawali chyba nawet. Eee, więc tak. Placki ziemniaczane. Zagadnienie z nimi związane jest z... Ja do tej pory korzystałem albo z tych mikrostruktur do tego tarcia, ewentualnie z tych. Im mniejsze, tym lepsze, bo pozwala zachować placki mniej, lepiej się trzymają. To jest ciekawy temat. Czy używam takiej tarki do pięt? Nie, to jest ten. Mylisz mnie z tym streamerem bez butów, co chodzi. Że cena tej tarki. Tak, mówię, jest bardzo, bardzo no, takie teraz czasy, tak? Masło dziesięć złotych, tarka sto czterdzieści dziewięć. A to jest, patrz, stal, stal, stal Cromagnon, tak? To jest pewnie jakieś stal damaszeńska, że to potem przetapiasz sobie, robisz miecz z tego.
Czekaj, kura pyta o rogolkę. Nie wiem, co to znaczy w ogóle. Nie wiem, co to jest. <sighs> Że łatwo planować zakupy wszystko za dziesięć złotych. Tak, absolutnie. To jest tak, dziesięć złotych to dawne, to, na, to stary, tak, dziesięć złotych to dawne, dziesięć to dawne trzy. O, w ten sposób. Dobra, zamykamy. Muszę tak, odezwać się, umówić się w końcu z Tomkiem. To jest zagadnienie związane z rowerem. Air fry, okej, fryer powietrzny. Dobra, co to jest? Aha, Jezu. Czy do tego, do tego nawiązujemy, że frytkownica beztłuszczowa? Hmm. Tylko to jest też jakiś uni... Jedno... Jednofunkcyjny przedmiot. Czekaj, rogolka. O Jezu, znam to. Co, do czego to służy? Przepraszam. Widziałem to kiedyś w kuchni u babci. Co to jest? Nie wiem, jak to się nazywa. To. Hmm, to jest coś z takich gier jak... Ee, jak się nazywało? Nie Valheim, tylko... To, to, to takie zaraz. Były pierwsza to było... Jezu, wszystkie gry dwa... Że Morgenstern... Mordhau, dziękuję Danwil, przepraszam się, Mordhau. Okej, do czego to służy? Sprawdźmy to. Jak się nazywa? Kwirlejka? Rogolka? Uwaga. Mątewka. Hmm. Przyrząd kuchenny, przeważnie ten z drewna, ale się zgadza, wykorzystywany jest najczęściej do mieszania składników surowego ciasta. Przy zagęszczaniu sosu mąką i śmietaną i do podobnych czynności. Mątewka znana jest na całym świecie. Co? Znana jest pod nazwami rogalka, kłutewka, mątwica, kołotuszka, kwirlejka. To z... <laughs> Wejść na wykop z pytaniem, jak to się u was nazywa. Krążyk, fryga. Przytoczone słowa są jedynie przykładami różnego nazewnictwa i nie wyczerpują wszystkich wariantów określeń. Hmm. Jakiś chrześcijański kraj to ogarnia? Nie, nie ma po angielsku. Nie wiem, nie wiem, co to jest. Że zobacz na YouTubie, jak to się używa. Sprawdzę, boję się teraz klikać. Bardzo ciekawe zagadnienie. Nie, nie, nie jesteśmy na tym etapie jeszcze, to wymagamy du- dużo miejsca, tak, żeby się tym bawić, podejrzewam. Ojej, air fryer, czy to jest po prostu... Czy to jest po prostu piekarnik? Jest taki ładny. Hmm. Jak ładnie zapakowany, za jedyne dwieście sześćdziesiąt. To jest skurczysyn kuchenny, dlaczego?
Nie rozumiem, zaraz, ale, ale o co chodzi z tym? Co, co jest nadzwyczajnego w tym tworzyć? To jest tak jak, że czy jesteście z takiej samej sekty, tylko konkurencyjnej jak Thermomix? Nowoczesny Prodiż. Ale co jest w nim ten, że bez tłuszczu się smaży? O, najgorzej bez tłuszczu. Uwielbiam tłuszcz, tylko z tym. Co za szalone kobiety. Frytkownica beztłuszczowa. Tak, moje marzenie. Zawsze chciałam taką mieć. Jezu, to w ogóle jak ten, jak John Wick. Jak plakat Johna Wicka albo do dwójki, albo trójki. To, to mnie przekonuje, patrz. Fryty jak Matka Boska beztłuszczowa. Ten marketing jest... Albo to? Czy to są ryby? Tyle ryb? Nie, to jest jakieś mięso. Ciekawe. Nie, nie, dobra. Liofilizator, kurde. Trochę mi brakuje. Nie, mam w sumie. Prostopadłość komora, kompaktowe wymiary. To jest malutkie. Wysokosprawny system chłodniczy. Czyli jak to działa? Wkłada się i dlaczego warto? Doceniają podróżnicy. Sportowcy i astronauci. Hmm. Coraz częściej są takie argumenty, jednak po produkty liofilizowane sięgają pozostali konsumenci i ten trend cały czas wzrasta. Technologia, która do tej pory zarezerwowana była dla wielkich firm, w końcu dostępna dla każdego. Jej, super. Mm. Różnego rodzaju produktów bez ryzyka przenikania się zapachu. Warzyw, ziół, mięs. Mięso liofilizowane. Gotowych posiłków? Mogą być świeże, jak i mrożone. W związku z tym jest zbudowane zamówienie sześć tygodni. Jezu, ręcznie robiony. Ciekawe. Liofilizator domowej roboty można zrobić, wbijając słomkę w owoc. Tak, to jest, chodzi o pozbycie się wody, tylko w sposób mało destruktywny, podejrzewam. To jest ciekawy temat, tylko to jest, to jest na końcu tej drabinki rozwoju, liofilizacja. Może dojdziemy, tak? Bądźmy optymistyczni. Research, liofilizator. Hmm. Ciekawe, ile trwa to. Zobaczę sobie to. Zobacz, po ile liofilizarka na AliExpressie. Bardzo dobre pytanie, ale znaczy to właśnie dobre pytanie, czy to sześć tygodni to oznacza, że pan Polak składa z polskich produktów, czy czeka się na paczkę z Ali. Grill elektryczny, Open Street Mapy. Ech, czy jest mapa zasięgu sieci komórkowych? Ten obszar jest mroczny ogólnie tutaj. Jest kilka obszarów w Krakowie, gdzie net świruje. Dokonywałem dzisiaj testu w tym lesie. To jest więzienie dla zwierząt. Tak, jest oznaczony? Moment, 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 jeszcze raz.
To sto prawdopodobnie. Aleja Żubrowa. I tutaj są przetrzymywane biedne zwierzęta z Afryki, między innymi. Eee, I tutaj nie ma zupełnie zasięgu. Powinien być, bo pewnie ludzie chcą robić sobie jakiegoś live'a ze słonia. Ciekawe. Są mapy B T S-ów. B T S Search. Okej, dziękuję, Weller. Pan dzień dobry wkleił. Zaryzykuję, kliknę, uwaga. Mątewka. Nóż. Hmm. Hmm. Polando. Piotrków Trybunalski. Włoszczowa. Piękna stacja tam jest. Miechów. Co tu się dzieje? Co to za... To nie jest ten e, Early sprawdzający jakość powietrza. Hmm, ciekawe. Faktycznie. W tym miejscu... Ty, jest biała plama na mapie. Tak? Czy to jest wszystko uzasadnione kanonicznie? Ciekawe. Bardzo ciekawe. Dobrze, tak, filtry, wszystkie technologie. O kurde. Wszyscy operatorzy. Ktoś mówił o filtrach. O projekcie, mapa nadajników, mapa B T S-ów. Rozumiem, że to jest mapa B T S-ów. Czekaj, jaką mówimy ma problem z siecią plusa? Nie można w budynku złapać. Może budynki mają jakieś zbrojenie, to, to, nie, to nie przenika przez wszystko to promieniowanie. Czy to jest uzasadnione? To miejsce, gdzie jest więzienie dla zwierząt. Ciekawe, co chcą ukryć przed ludźmi. Okej. Ee... Czy modem tu dużo może nie pomóc? Co to za zdjęcie? To są wspaniałe przyszłość V R-u. Halloween event. Mm.